Laweta, halo. Uuu.
E, powiedz coś o sobie, czym się zajmujesz, o jak, o jak, jak długo grasz, co robisz na co dzień.
Na co dzień nic nie robię.
To widać, ale w międzyczasie.
No w międzyczasie, no nie, no czasem trzeba przykoksować sobie na siłowni, ale to od czasu do...
Od jak dawno ćwiczysz?
No już dwa miesiące będzie, no.
E, to e, powiedz, e, czy masz jakiś plan, czy e, co najpierw?
No nie no, na razie ogólnorozwojówka, nie? Trzy miesiące.
A, tak, tak, wan, tak zwany full body workout.
No tak, pewnie.
A, to dobrze. E, czy wolisz e, ćwiczenia na wolnych ciężarach, czy na maszynach? Ćwiczenia izolowane, czy łączone?
No jak, o czym ty w ogóle do mnie rozmawiasz, nie? Ty jaki koks. <laughs> Nie, no zwykłe ciężarki.
Zwykłe ciężarki, a jeszcze e, powiedz mi, e, e, powie, powiedz mi, powiedz mi, jak z masą? Nabierasz, czy to ciężko idzie? Jaki jest e, twój typ budowy?
Nie. No nie no, to się nie robi. Pierwsze robi na masę, masa już jest. Teraz trzeba robić na rzeźbę, na rzeźbę, czyli więcej trzeba powtórzeń z mniejszą masą.
To, to według ciebie już jest masa?
A ile